Witam traderów w analizie indeksów i kontraktów. Dziś mamy 15 stycznia. Rozpoczynamy od WIG-20, świece tygodniowe. Zahaczymy w tej analizie również o KGHM, który był gwiazdą ubiegłego tygodnia. Ale na początek świeca tygodniowa. Nadal jesteśmy w układzie preferowanym od dłuższego czasu, a więc w układzie spadkowym. Tydzień kończy się nie do końca regularną, ale jednak świecą doji, pokazującą równowagę pomiędzy kupującymi a sprzedającymi. Także w tym tygodniu nie dostaliśmy na tygodniach jeszcze żadnego rozstrzygnięcia. Na świecach dziennych mamy walkę w zakresie 2,228, 2,117 i żaden z tych poziomów nie został jeszcze pokonany, aczkolwiek środowa sesja przyniosła naruszenie poziomu 2,146, po przekroczeniu którego można było spodziewać się kontynuacji spadku i ataku właśnie na 2,117. Poziom ten wskazuję i zaznaczam jako kluczowy i otwierający drogę do dalszych spadków. A po naruszeniu w środę przyszły wzrosty na czwartkowej sesji, gdzie właśnie KGHM był głównym prowodyrem wzrostów. A obserwowaliśmy już od praktycznie wtorku wzrosty na surowcu, na miedzi, a ponad 6% wzrost. KGHM zaatakował właśnie w czwartek po informacjach ze sfery politycznej, także wprowadził nam tu troszeczkę zamieszania. Piątkowa sesja, dojście do średniej 45-sesyjnej i odpadnięcie. W piątek również euro-dolar oddał praktycznie cały wzrost, który był robiony przez ostatni tydzień. Piątek wyjście na nowe minima tygodniowe, na właściwie przekroczenie minimów z całego tygodnia na euro-dolarze. Tak więc tutaj mamy słabość, euro nadal słabe, umacniający się dolar. A u nas na kontraktach FW20 na wykresie dziennym mamy sytuację dość niejednoznaczną, ponieważ jeżeli poniedziałek przyniesie wzrosty, zamknięcie powyżej ostatnich zamknięć, zapewne dostaniemy potwierdzenie sygnału zmiany kierunku momentum. A więc będzie można liczyć się z możliwą zwyżką. Do tego, abym uwierzył we wzrosty, potrzeba jeszcze przekroczenia poziomu 2,228. Tak więc jesteśmy troszeczkę w patowej sytuacji i cały ten obszar uznaję jako strefę niczyją. Dopóki nie nastąpi wyjście z powyżej wskazywanych poziomów, możemy poruszać się zarówno góra, jak i dół. Poczekamy na rozstrzygnięcie. Wzrostom nie do końca dowierzam, ponieważ tutaj mamy prowokację ze strony KGHM-u, a pytanie, czy sam KGHM będzie w stanie utrzymać rynek. Na wykresie godzinnym KGHM-u pojawia się wykupienie, które może blokować troszeczkę wzrosty. Również na innych indeksach jest problem, ale jeszcze KGHM, świece dzienne. Tutaj omówienie sytuacji, a więc mamy oczekiwaną falę C, w której powinniśmy widzieć układ pięciofalowy. I nawet do właściwie w tym momencie, czyli już w 3 stycznia mogła zakończyć nam się korekta trzyfalowa, będąca falą czwartą i mogliśmy kontynuować wzrosty, po czym właśnie czwartkowa sesja 12 stycznia przyniosła wybicie tego szczytu. Zasięg podawany bodajże w okolicach 105 zł na KGHM-ie, 115 zł został osiągnięty, 122, czyli dołki fali pierwszej, były jako maksymalny zasięg. KGHM zakończył tydzień 123,40. Cieniami wszedł w strefę fali pierwszej. Jeżeli popatrzymy po zamknięciach, dopiero 125 zł, zamknięcie powyżej 125 zaneguje nam ten układ pięciu fal, a wówczas KGHM ma szansę dojść nawet do 150-160 zł. Tak więc warto zwrócić uwagę, czy jeżeli nie ma zamknięcia powyżej 125, zakładam odpadnięcie i jednak wykończenie fali piątej w fali C. Zamknięcie sesji powyżej 125 otwiera drogę na 160. Popatrzmy, co jeszcze mówią inne indeksy. A więc mWIG 40.
Tutaj mamy dojście do, właściwie próbę dojścia ponowną do górnego ograniczenia tej konsolidacji praktycznie trwającej od sierpnia, ale na wykupionym i zawracającym już wskaźniku. Trend momentum zmienia nam się na spadkowy, a więc no, nie dowierzam tym wzrostom jako takim, które miałyby być trwałe. Sytuacja na pewno im nie sprzyja, a więc należy zachować ostrożność. Ja przynajmniej jestem w tym momencie podejrzliwy w stosunku do obserwowanych wzrostów. SWIG 80 również w kanale, próba dojścia do górnego ograniczenia. Tutaj mieliśmy największą wartość 8806, a kanał dochodzi nam do 8934. Niewiele brakuje do dojścia do górnego ograniczenia, a więc można zakładać, że średnie spółki nadal małe spółki nadal w korekcie, czyli po impulsie kończącym falę piątą, po impulsie pięciofalowym korekta ABC, jeżeli mielibyśmy ją zdefiniować, korekta pędząca, dojście do proporcji, no i wykupiony wskaźnik, powinniśmy spodziewać się kontynuacji spadków. Kupowanie w tym momencie w mojej ocenie ryzykowne. Zawsze jeżeli się pomylimy, jest ruch wzrostowy wybijający z kanału, wyjście i zawsze jest korekta. Można wrócić na korekcie. W tym momencie kupowanie obarczone jest zdecydowanie ryzykiem. New Connect, NCI, słabość, słabość, jeszcze raz słabość. Praktycznie na New Connectie wzrosty niewykorzystane z głównego indeksu. Do tego mamy wykupienie na wskaźniku i odwrót wskaźnika, a więc za chwilę trend momentum pokaże nam kierunek spadkowy, co na pewno nie będzie sprzyjać wzrostom. Podsumowując, ostatnio największym rozgrywającym, rozdającym karty jest KGHM i od jego zachowania będzie zależało zachowanie WIG-20 i kierunek. Jeżeli zobaczymy zamknięcie powyżej 125, można liczyć na kontynuację wzrostów. W przeciwnym razie myślę, że szybko powrócimy do spadków. Małe spółki, średnie spółki, a raczej w tym momencie kupowanie ryzykowne, chyba że wybrane perełki. Na tą chwilę to wszystko. Pozdrawiam traderów i do usłyszenia.